Witam serdecznie. Kiedyś słyszałam takie powiedzenie, że najlepszy krem przeciwzmarszczkowy to jest krem z filtrem. I faktycznie mi się to sprawdza, sama to stosuję i rzeczywiście moja skóra wygląda dużo młodziej niż wielu osób, które są w moim wieku. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić wyjątkowy produkt koreańskiej firmy Cell Fusion C, Laser Sunscreen. Jest to produkt oparty na polisilikonach, czyli po prostu mówiąc silikonach, co stanowi o jego wyjątkowości, dlatego że silikony, które tutaj się znalazły, mają udowodnione działanie wyjątkowo regeneracyjne. Nawet leczy się nimi powierzchniowo blizny, czy pooparzeniowe, czy pooperacyjne. Także on się świetnie sprawdza w momencie, kiedy na przykład mamy skórę podrażnioną, nie wiem, retinolem. Ja osobiście właśnie wtedy go stosuję. Bardzo ładnie skórę wycisza, uspokaja. Poza tym przez tą zawartość tych silikonów świetnie nadaje się jako taka półmatowa baza pod makijaż. Rewelacyjnie również będzie się nadawał po prostu do skóry mieszanej jako taki krem codzienny i również do skóry normalnej. Także tutaj w tym filtrze mamy dwa składniki, które chronią nas przed światłem słonecznym. Są to filtry mineralne. Mamy dwutlenek tytanu, który absorbuje światło słoneczne i tlenek cynku, który je odbija. Co więcej, tlenek cynku ma bardzo ciekawą właściwość, dlatego że zwiększa wchłanianie innych substancji odmładzających, które znajdują się w tym preparacie. A te substancje odmładzające to jest heksapeptyd 8, który został okrzyknięty botoksem. Oczywiście jest to troszeczkę na wyrost, natomiast on rzeczywiście relaksuje te powierzchniowe mięśnie, powodując, że zmarszczki mimiczne są nieco mniejsze, z czasem stają się coraz mniejsze, też trudniej powstają. I mamy tutaj koenzym Q10. O koenzymie Q10 jest sporo na naszej stronie inutri.pl, jest cała kampania, można sobie do niej zajrzeć. Natomiast w tym filtrze on stanowi rolę antyoksydantu przede wszystkim, który wzmacnia działanie filtra. Co więcej, również jest składnikiem odmładzającym, ponieważ on ochrania elastynę i kolagen przed rozpadem. Także ten krem jest świetnym zakupem, jeśli ktoś dba o odmładzanie skóry, o ochronę i chce, aby ta skóra wyglądała pięknie pod makijażem. Także zapraszam do zapoznania się z opisem tego produktu i do samego produktu, zakupu samego produktu.